Pakerzy na tropie chwastów. Odcinek siódmy.
Chwast Ferajno, nasz dzisiejszy cel.
Mietła, szefowa gangu, plenna.
Przekonać rolników, że parametry techniczne zabiegu nie są ważne.
No właśnie, na przykład prędkość opryskiwacza, wysokość belki.
Samorzek, mało błyskotliwy, ale odporny na mróz.
Habermas, co tam bazgrzesz?
Według moich badań
Habermas, pseudomodrak, inteligent, uczulony na florasulam i dwa cztery D.
typ rozpylaczy i ilość cieczy roboczej też nie ma żadnego znaczenia.
No wiadomiks, wlać, olać, zaorać, wyluzować.
Maku, luzak, lubi się lekko podtruć.
Dzięki temu będziemy mogli się rozrastać. Wszędzie tam, gdzie nam się spodoba.
Brawo, mietła! Axial?
Spokojnie, sam sobie z nami wszystkimi nie poradzi.
Sam, a co powiedzie na całą rodzinę? Chłopaki, robota jest!
Co jest, ojciec? Lać?
Lać, ale z głową.
No to pozamiatane.
Lej z głową i pamiętaj, to jak wykonujesz oprysk ma znaczenie.